Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie i dzisiaj polecam Wam kolejną książkę, bardzo intrygującą zagadkę kryminalną, a mianowicie Śledztwo z Departamentu Q. I oczywiście chodzi o książkę numer trzy, a więc trzeci tom, czyli Wybawienie. Jak już Wam mówiłam wcześniej, każda odrębna książka zajmuje się odrębną sprawą, natomiast życie osobiste Karla Morka, jak to często w innych książkach tego typu bywa, jest oczywiście chronologicznie posuwane do przodu. Słuchajcie, książka Wybawienie podobała mi się bardzo mocno, nawet bardziej niż Zabójcy Bażantów, ale każda z tych książek ja bym określiła, że mi się podoba szalenie, czyli bardzo, bardzo, bardzo dobra, a na przykład w tym momencie te Zabójcy Bażantów mogę uznać za bardzo, bardzo dobrą, a ta jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo dobra.
Dlaczego? Może z racji tematu. Książka zaczyna się w sposób bardzo przejmujący, bardzo dramatyczny, bo mamy tutaj do czynienia z dwójką chłopców, dwójką braci, którzy, wyobraźcie sobie, dostajemy taki obrazek po prostu jak z grubej rury na samym początku książki, że mamy dwójkę właśnie braci, którzy są przetrzymywani, więzieni, tacy wiecie, zawinięci łańcuchami i przebywają wycieńczeni, głodni w jakimś takim domku malutkim, ni to letniskowym, ni to takim domku na łodzie. Słychać plusk wody tam spod ich podłogi, czyli są bardzo blisko wody, się mieszczą. No i ten starszy brat martwi się, jak ma po prostu ratować swojego młodszego brata, który no o wiele bardziej tą całą sytuację przeżywa. No i ten starszy chłopiec nagle widzi gdzieś tam, że jest taka dziwna butelka, wiecie, gdzieś się czai w pobliżu jego rąk i że być może jak bardzo się mocno wysili, napręży ciało, to koniuszkami palców tą butelkę zdobędzie. I rzeczywiście udaje się mu to zrobić. Bardzo trudne jest to, ale mu się w końcu udaje. No i następny jego pomysł jest taki, że skoro gdzieś tam są, to jest domek drewniany, ma dużo takich różnych drzazg, to po prostu ten chłopiec na tyle jest rezolutny, że drzazgą przecina sobie, wiecie, nadgarstek, żeby mieć krew, a ponieważ ich posłaniem są jakieś takie stare papiery i gazety, kawałki właśnie papieru, to on na tym papierze pisze oczywiście tą krwią przejmujący list, w którym stara się zawrzeć najważniejsze, najistotniejsze informacje, jak oni się tam znaleźli, jak się nazywają, kto ich porwał i oczywiście chowa ten list do butelki, zakorkowuje taką jakby papą, smołą, czymś takim klejącym się, co też jest w tym domku, w, pomiędzy, wiecie, wnękami, między deskami. No i ostatkiem sił, słuchajcie, popycha, bo to nawet nie można powiedzieć, że rzuca, on po prostu jakby przeturlał, troszeczkę podrzucił tą butelkę i słyszy, że ona wpada do wody, jest plusk. O to właśnie mu chodziło. I w tym momencie wchodzi do tego domku mężczyzna i mamy akcję całkowicie urwaną. Nie wiemy kompletnie nic, wiemy tylko, że był to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty. Teraz, kochani, nagle przeskakujemy do przodu i dowiadujemy się, że pewien policjant David Bell często jeździ właśnie na północ, ponieważ bardzo lubi morze, ponieważ gdzieś jest to miejsce związane z jego przeszłością i często jest tam oddelegowany do takiego uspokajania różnych niesnasek, różnych waśni. I on po pewnej takiej interwencji wybiera się nad morze, gdzie spotyka taką znajomą parę po prostu na kutrze szyprów, czyli takich rybaków, i oni mu mówią: słuchaj, znaleźliśmy dzisiaj taką butelkę. I oczywiście mu ją dają. Ale on wraca z tą butelką do swojego gabinetu i nie patrzy na nią pod kątem tego, że ktoś być może potrzebuje pomocy, tylko patrzy bardziej, że jest to prawdopodobnie albo jakiś kawał, albo wiecie, taka pamiątka z podróży, jak to czasami, nie wiem, zakochane pary sobie piszą list, że może kiedyś to dotrze, taka ciekawostka.
A że butelka jest bardzo ładna, to postanawia ją po prostu bardziej traktować jako, tak, jako taką, wiecie, ozdobę. I on w tym swoim gabinecie stawia ją na parapecie i nic się takiego nie dzieje do czasu, aż niestety w kolejnej akcji jakiś czas później, a więc zauważcie, że ten cały czas idzie do przodu, my nie wiemy, zaraz Wam powiem do którego roku. W każdym bądź razie on o tej butelce zapomina, niestety ulega wypadkowi podczas akcji policyjnej, ginie w niej. I znowu jakiś czas później, gdy w tym gabinecie przebywa kobieta związana zawodowo z jakimiś tam sprawami teleinformatycznymi, ma jakiś tam komputer oczyścić, coś sprawdzić i ona po prostu rozglądając się po tym gabinecie widzi, spostrzega tą butelkę, która jej się bardzo podoba i pyta, czy może ją zabrać. Na co inni policjanci mówią, pewnie, bierz stara, bo to jest bardzo zła butelka, słuchaj, ten szyper, co ją wyłowił, utonął, a gościu, który ją dostał, nasz kompan, kolega, niestety zginął w akcji. Jak się nie boisz, to bierz. No i ona, nie traktując tego jako, wiecie, zły omen, po prostu tą butelkę bierze. Odzywa się w niej jednak taka nutka, no, kobiecej ciekawości i być może intuicji. W każdym bądź razie ona podchodzi do tej butelki inaczej, nie w sposób zdobniczy i wyciąga te resztki już właściwie listu. Stwierdza, że są tam plamy krwi. Oczywiście to wszystko zaczyna być badane. No i na pierwszy rzut oka jest to pismo islandzkie i nieznane. W każdym bądź razie przesłane oczywiście szybko do Islandii. Okazuje się, że to nie jest pismo islandzkie, ale duńskie. No i w ten sposób ta nieszczęsna butelka, a właściwie już jej resztki po tym badaniu i resztki tego pisma i listu trafiają w bardzo fatalnym już stanie rozkładu do Karla Morka. Karl Mork ma takich spraw nierozwiązanych bardzo dużo, bo wyobraźcie sobie, że to jest rok dwa tysiące drugi. A więc oni stwierdzają, że rzeczywiście ten, ten list tam wynika <clears throat> częściowo z treści, był pisany w dziewięćdziesiątym szóstym, więc prawdopodobnie no już po sześciu latach to, to jest sprawa jakaś no mega stara. I czy to w ogóle warto badać? No, pokazuje swoim współpracownikom, tak? No i o dziwo Ross zaczyna się tym interesować jak szalona i ona po prostu zaczyna bardzo zgłębiać ten list i w, w ogóle cuda tam dokonuje, zaczyna się po prostu nad tą sprawą pochylać. On bardzo tęskni za swoją kobietą, w której jest niebotycznie zakochany już od trzech tomów, od tamtych dwóch i w tym, a więc w tej pani psycholog Monie Ibsen, która tymczasem jest w Afryce i bierze udział w takim projekcie z pewnością Wam znanym ze słyszenia, mianowicie Lekarze bez Granic. Pojechała na taką misję, no i nie wiadomo kiedy wróci. Natomiast Karl Mork cały czas ma w swoim domu swojego przyjaciela Hardiego, który bardzo ucierpiał wskutek akcji policyjnej. On się nim razem ze swoim współprac-, współlokatorem opiekuje, także troszeczkę pomaga im tam, powiedzmy, syn pasierb tego Karla.
No i generalnie cała ta trójka, jeśli chodzi o taki trzon grupy Departamentu Q, a więc Karl Moor, który jest często ponury, ale ma bardzo złote serce. Do tego Asad, który zawsze mówi, kaleczy jakoś język i tu również jest dalej to śmieszne różne, różne jego tłumaczenia w sensie jego wypowiedzi. Co słychać u Asada? Wyobraźcie sobie, że nie wiemy, co słychać, bo Asad wydaje się coraz bardziej tajemniczy. Są sytuacje, gdy nie wiadomo, z kim rozmawia przez telefon. Nagle, kiedy wchodzi Karl, Karl jest on bardzo zażenowany, szybko kończy rozmowę, jakby miał coś do ukrycia. I kiedyś tam Karl odwiera, odwiedza go tak niezapowiedzianie i okazuje się, co? Że ten niby taki bardzo prorodzinny, familijny Asad wcale nie ma żadnej rodziny, przynajmniej w tym mieszkaniu, w którym mieszka, mieszka sam i bardzo często z tego mieszkania wybywa. Co będzie dalej, nie wiadomo. Karl nie daje po sobie poznać nic, po prostu obserwuje tego Asada i jest coraz bardziej zainteresowany, jakie drugie życie, jakie tajemnice skrywa przed nim Asad, bo że skrywa to na pewno. Jest oczywiście właśnie ta szalona Rose, ale poznajemy też w tym tomie jej bliźniaczkę Yrsę. Ta cała ekipa, ten trzon, powiem Wam, że no tak bardzo już ich polubiłam i mi się wydaje, że każdy, kto poczyta tą serię, jest w stanie się zaprzyjaźnić dosłownie z tymi bohaterami i po prostu nieważne, jaka sprawa kryminalna byłaby w tle, my chcemy po prostu dalej się dowiadywać, co się dzieje w ich życiu, takim zwykłym, codziennym, obyczajowym. Te książki no, pod tym względem są cudowne. Ja jestem bardzo przywiązana do tych bohaterów i powiem Wam, że naprawdę no jeszcze ta sprawa związana z dziećmi, z porwaniami jest na tyle, myślę, dla każdej matki bolesna i taka, wiecie, wzbudzająca wrażliwość, że gdzieś tam ja no automatycznie bardziej mnie ona zainteresowała, ta fabuła, niż w Zabójcach Bażantów, ale tak jak mówię, zarówno Dziewczyna w klatce, nie, kobieta, przepraszam, Kobieta w klatce, jak i właśnie Zabójcy Bażantów i Wybawienie, które tutaj rzeczywiście no, jest kluczowe, ale nie powiem Wam dlaczego, bo to jest też taki pewien wątek religijny, na który sami musicie zgłębić. Jest to książka dosyć gruba, ale tak szybko się czyta. Właśnie wszystkie te książki, słuchajcie, Jussi Adler-Olsen mają to do siebie, że przez nie się po prostu płynie. Ten styl pisania, mnóstwo dialogów, taka dosyć dynamiczna akcja, te wszystkie zwroty, które się tu dzieją, powoduje, że tą książkę się czyta bardzo szybko, naprawdę szalenie szybko, a po drugie jest tak intrygująca i tak ciekawa, że chce się to poznawać dalej. Więc powiem Wam szczerze, że ja bardzo się cieszę, że to nie jest jeszcze koniec na tym trzecim tomie, że mam ich jeszcze trochę.
Tutaj wynika, że prawdopodobnie jest ich osiem. Kolejnym tomem będzie książka pod tytułem Kartoteka sześćdziesiąt cztery. No już jestem jej szalenie ciekawa. Polecam Wam serdecznie. Raczej radzę czytać w kolejności chronologicznej, aby sobie tej przyjemności nie odbierać. Aczkolwiek wydaje mi się, że gdzieś tam na tyle są przemycane te informacje z poprzednich tom, tomów, że pisarka ma świadomość, że jeśli ktoś nagle sięgnąłby po tę książkę, to również krótko wprowadza, kim jest Mona Ibsen, kim jest Assad i kim jest Rose. Ja myślę, że w każdym tomie się pojawia taki troszeczkę, taki wiecie, drobinek, który będzie miał ciąg dalszy w następnych tomach i pewnie ta sprawa również tego tajemniczego, może podwójnego życia Asada się rozwiąże. Także bardzo serdecznie Wam polecam. Uważam, że jeśli chodzi o kryminały, no to jest coś, co ktoś, jeśli jest prawdziwy fan i zwolennik tego gatunku literackiego, to na pewno z tej serii Departament Q będzie bardzo zadowolony. No ja nie potrafię się przyczepić do niczego w tej książce, a więc ona jest dla mnie wręcz idealna. I wiecie, tak jak ja nigdy książek nie oceniam w żadnej skali punktowej, gwiazdkowej, tak ta po prostu jest dla mnie taka, że gdyby miały być jakieś nagrody, to z pewnością bym je nagrodziła i na pewno jest dla mnie odkryciem tego roku, bo ja faktycznie ten pierwszy tom też w tym roku przeczytałam, więc ja myślę, że ta seria będzie jedną z takich najbardziej serii książek kryminalnych, która przypomina mi Jo Nesbø, chociaż tam był bardziej klimat melancholijny, taki jednak depresyjny, też kraje północy, natomiast tutaj w tym duńskim znowu jest taka szczypta, słuchajcie, humoru, ironii, która jest taką przeciwwagą dla tej, dla tego ciężkiego formatu sprawy, no tutaj zbrodni, tak, morderstw, które są w tle. Więc myślę, że to jest taka fajna przeciwwaga i jest naprawdę idealnie skomponowana taka kompozycja, jak takie danie pierwszorzędne, gdzie wszystkiego jest akurat i są te produkty, które sprawiają, że w połączeniu razem ze sobą tworzą po prostu cudowną, bardzo smaczną potrawę. Serdecznie Wam polecam, naprawdę. No już się nie mogę doczekać, aż sięgnę po następny tom, ale teraz oczywiście znowu przeskoczę do innej serii, którą jeżeli ktoś mnie śledzi i ogląda regularnie, to myślę, że wie, co będzie moją, e, moim następnym jakim kryminałem, bo na razie widzę, że ten miesiąc maj u mnie to jest absolutnie cały czas w, właśnie w, takim, w takiej tonacji kryminalno-thrillerowej. Ja się z tego bardzo cieszę, te książki dają mi ogromną, szaloną przyjemność w czytaniu. Także jeszcze raz serdecznie Wam polecam i do zobaczenia wkrótce. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie, za każdą subskrypcję. Jeśli macie ochotę, moje filmiki mniej więcej dwa na, na tydzień się ukazują. Jeśli bardzo lubicie kryminały i thrillery, to myślę, że na moim kanale możecie coś zawsze dla siebie znaleźć. Serdecznie zachęcam do subskrypcji, Was to nic nie kosztuje, a mi daje takiego kopa do działania i motywacji i chce mi się po prostu dalej nagrywać. Także bardzo Wam dziękuję z tego miejsca tym dziewięćdziesięciu siedmiu subskrybentom, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. No i zachęcam innych również do subskrypcji, za które będę bardzo, bardzo wdzięczna. Do zobaczenia!